Witam. W poprzednim odcinku powiedzieliśmy, że równowaga kwasowo-zasadowa to podstawa funkcjonowania organizmu i optymalnej przemiany materii. To, proszę Państwa, podstawa zdrowia. Obecnie stan zakwaszenia organizmu dotyka prawie wszystkich. Jest to stan bardzo niebezpieczny, ponieważ osłabia wszystkie układy organizmu. Sprzyja to powstawaniu wielu różnorodnych chorób w przeciwieństwie do zrównoważonego pH, niezbędnego do zapewnienia normalnego, prawidłowego funkcjonowania organizmu i jego odporności na choroby. Zdrowe ciało utrzymuje odpowiednie rezerwy alkaliczne, aby sprostać potencjalnym zagrożeniom. Jednak kiedy powstaje nadmiar kwasów, które należy zneutralizować, nasze rezerwy alkaliczne są po prostu wyczerpane, pozostawiając ciało w słabej kondycji. I prawidłowe pH jest zdaniem wielu ekspertów bardzo ważnym kluczem, wręcz podstawą do utrzymania zdrowia. Większość ludzi, którzy cierpią z powodu różnych chorób, mają po prostu niezrównoważone z pH, są zakwaszeni. Stan taki zmusza organizm do wypłukiwania substancji mineralnych, m.in. wapnia, sodu, potasu, magnezu, z ważnych narządów i kości w celu podtrzymywania działania tzw. buforów, o których mówiliśmy już, i które są mechanizmami neutralizacji kwasów i bezpiecznego usuwania ich z organizmu. Dzięki znacznym rezerwom alkalicznym buforów stan permanentnego zakwaszenia i wyczerpywania zapasów minerałów może być niezauważany przez wiele lat. Czy jednak aby to prawda, że zakwaszenie jest tak groźne? A może to przesada? Czytam, proszę Państwa, często wypowiedzi niektórych ludzi medycyny lub niekoniecznie medycyny, dietetyków, w każdym razie ludzi, którzy wręcz z oburzeniem powiadają, że nie ma takiej jednostki chorobowej jak zakwaszenie. W prasie oraz internecie pojawia się mnóstwo tekstów i filmów, w których różni, bardziej lub mniej utytułowani specjaliści, czy też mający się za takich, twierdzą, że organizm z kwasami doskonale sobie poradzi, bo został tak zaprojektowany, że posiada potężne rezerwy buforowe, że zakwaszenie organizmu to tylko chwyt marketingowy, człowiek potrzebuje odkwaszenia tak jak ryba ręcznika. Prawdę mówiąc, cytat mi się szalenie podoba, jest bardzo, bardzo, powiedzmy, śmieszny, że mówiąc o zakwaszeniu wchodzimy na bezdroża wiedzy, na bagna wiedzy, na śmietnik wiedzy i tak dalej. Istnieje więc zakwaszenie, czy też nie? Jest niebezpieczne, czy też nie? Warto o tym porozmawiać. Do zobaczenia, do usłyszenia.